Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo gorąco w kolejnym odcinku z Better Minecrafta. No i moi drodzy, dzisiaj robimy coś, czego się totalnie nikt nie spodziewał, wcale nie powiedziałem w ostatnim odcinku, który był nagrywany nie na streamie, że to teraz zrobimy. No i moi drodzy, poleciałem sobie do Netheru przed odcinkiem, no i mamy wszystko, żeby zrobić, moi drodzy, najlepszy plecak w grze. Generalnie zwróćcie uwagę, że tych plecaków jest całkiem sporo. Ja zatrzymałem się na wersji diamentowej, no i mamy jeszcze Blazing Backpack, Withered Backpack oraz mamy jeszcze Endless Backpack. I jeżeli moje przypuszczenia się sprawdzą, to ten plecak powinien być nieskończony, no tak jest napisane, więc zobaczymy, czy nas gra skamuje, czy nie. Ja jestem mega ciekawy. No i co, przechodzimy do robienia, ale najpierw musimy sobie zrobić ten Withered Backpack, który robi się z Nether Staru oraz Soul Sanda. Także bierzemy Soul Sand. Okej, to jest Nether Star, a nie Wither Star. No i moi drodzy, możemy sobie już ten plecak zrobić. Ale zanim to, to ja na samym początku tylko szybko przypomnę, że jeżeli ktoś z was jeszcze nie zostawił lajka, to proszę to zrobić w tym momencie teraz. No zjedźcie, proszę, dajcie tego lajka, bo zasięgi podbija. Sami widzicie, że aktualnie zasięgami nie jest najciekawiej, także byłbym mega wdzięczny za lajka. Jeżeli ktoś z was jest nowy w tym kanale, to zostawcie suba, a my bez zbędnego przedłużania lecimy, moi drodzy. No i tak, jeżeli chodzi o ten plecak, ma on, jeżeli się nie mylę, pojemność tyle co dwie skrzynki. Nie, jest troszeczkę mniejszy niż dwie skrzynki, o jeden pasek. No i zobaczymy, jak ten Withered Backpack nam powiększy sloty. I zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Expense jakiś, uwaga. No i kurczę, no to wygląda całkiem ciekawie, szczerze, bo mamy więcej slotów niż ekwipunek i to już naprawdę wygląda fajnie. No i moi drodzy, Endstone W Q jest, Withered plecak jest, ta głowa smoka tutaj ładnie wygląda, tutaj mam sporo nieużywanych, ta się chyba nie świeci, także to możemy wziąć do E Q. No i moi drodzy, zobaczmy sobie ten plecak, jestem prze, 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 prze ciekawy, co nas tu może czekać. No i uwaga, ile będzie miał slotów zrobiony. Tak o, challenge complete, let's go, the end. No i uwaga, czy to będzie nieskończony plecak, czy nie? Nie, dobra, jest skończony, ale jest mega duży, co jest? Także no co mogę powiedzieć? Tak aktualnie prezentuje się mój plecaczek. <laughs> Szczerze mówiąc, wygląda on chyba... Zobaczmy, jak będzie się prezentował w całym secie. No w całym secie prezentuje się on trochę średnio, no ale patrzcie na to, macie tyle slotów. No w tym momencie to możemy się eksplorować wszystko. Propos eksploracji w ogóle, to możemy sobie przyjść w to miejsce, jakie to jest głośne, trzeba ściszyć. To możemy sobie przyjść tutaj, potłuc trochę endermanów. Powiem wam szczerze, że naprawdę faremka działa bardzo, ale to bardzo fajnie. Ja jestem fanem. Tylko dlaczego nie wywalasz tych? Zacznij wywalać, proszę. Dobrze. No bardzo fajnie to wygląda, aczkolwiek muszę tutaj zmienić jedną rzecz i zrobię to chyba nawet teraz. I zrobimy sobie, moi drodzy, trapdory takie. Zaraz wam pokażę, co chcę zrobić, bo chciałbym sobie troszeczkę zmodyfikować tą ekspiarę i w głowie miałem taki jeden mały pomysł, który może zadziałać, ale czy zadziała, to nie jestem pewny. Potrzebujemy kilofa. A, nie mam kilofa. Boże, ale waste level ja robię teraz. Trzeba kilof wziąć. W ogóle nie wiem, to na streamie sobie ogarnęliśmy, co nie, że przeniosłem sobie waystone'a w to miejsce, że po prostu mam waystone'a centralnie przy moim, wiecie, terminalu, gdzie mogę, mam wszystkie itemy, co nie, to jest przeepickie i tutaj po prostu sobie tego waystone'a chyba zostawimy. Nie ma co robić jakiegoś hola, po prostu tutaj się teleportujesz, bierzesz co potrzebujesz.
Odtepujesz się, no to jest najlepsza rzecz w tej grze, naprawdę kocham te Waystone'y. Dobra, moi drodzy, i generalnie chcę zrobić coś takiego na całą odległość, bo mam wrażenie, że przez te trapdory małe endermany nie będą przychodzić, ponieważ na tych modach jest jakiś kurczę mod wgrany właśnie na to, że się respią małe endermany. Tu jeszcze będę potrzebował liścia jednego i czemu on tu się wygenerował, to nie mam pojęcia, co on tam robi. Dobra, możemy sobie to zamienić w tym momencie. Ja już widzę, że to będzie dużo lepsze, ponieważ troszeczkę więcej miejsca będziemy mieli. O, tutaj na hopperze niestety, no ale to bez znaczenia. O i patrzcie, tu jest właśnie ten mały enderman, o właśnie mi wyleciał i hita zawalił. Więc jeżeli chodzi o te trapdory, to wydaje mi się, że właśnie przez te małe endermany, no będzie to, że tak to powiem, lepsza decyzja zrobić to tak, a nie inaczej. Skok! O, w ten sposób. Dobra, no i moi drodzy, w tym momencie mamy, zobaczcie, jeżeli tutaj podejdziemy, to w tym momencie mały enderman na sto procent raczej nie przejdzie, plus mamy jakby troszeczkę większą odległość i powiedzmy jednego klocka niecałego, żeby hitować, także wydaje mi się, że to jest chyba najbardziej ekonomiczna decyzja, jaką mogłem podjąć. Tylko chciałbym zobaczyć małego endermana, który tutaj się przeteleportuje i chciałem zobaczyć, czy jest szansa, że on tutaj się jakoś przedostanie. Jeżeli się nie przedostanie, no to jesteśmy w domu, ekspiarka w stu procentach skończona zostanie. I też zobaczcie ilość tych pereł farmiących, no niesamowite to jest, no nie wiem, już wyrzucam sobie perły, nie? Taki dobrobyt jest grany. O, jest mały, patrzcie, widzicie? I mały już w tym momencie nie jest w stanie, więc zarąbiście, mega fajna sprawa. Tak naprawdę mogę być jeszcze większym masochistą i zablokować, zobaczcie, no on już wpada tutaj normalnie, a mogę jeszcze zmniejszyć jakby ten moment, w którym jakby ja ich widzę, co nie? Że mam jakby zero procent szans popatrzeć im się w oczy w tym momencie, bo one przychodzą w to miejsce i no dobra, to wygląda fajnie, to mi się podoba. Jeszcze pomyślę, czy to zostawiamy, czy nie, no ale to na dole na pewno zostawiamy. Jest to moim zdaniem zdecydowanie fajniejsze rozwiązanie niż te półpłytki, które tutaj przed chwilą były. Dobra, możemy się tepnąć do domu, nie chce mi się na razie enchantować to wszystkiego, tym bardziej, że no tak jak mówię, zrobienie tych rzeczy to jest kwestia sekundy. Zostawimy sobie dwa staki pereł, ponieważ moi drodzy, dzisiaj idziemy w pewne miejsce, nie powiem wam jeszcze jakie, to za chwilę zobaczycie. Potrzebuję totemu, w sumie dwóch totemów na wszelki wypadek, jakbym miał zginąć, jeden totem do plecaczka, drugi totem tutaj. Potrzebuję na pewno strzały, bo strzały, jak ktoś nie kojarzy, to jest jedyny chyba item, którego ja ciągle zapominam. Water bucket oczywiście, więc weźmiemy sobie trzy żelaza, zrobimy sobie wiaderko. Narzędzia mam, jeszcze jakieś fajerwerki. Mamy fajerwerki, to sporo całkiem, więc weźmy sobie dwa staki. Dobra, tak wygląda moje kół. Wydaje mi się, że jest całkiem solidne. Możemy, moi drodzy, lecieć na wyprawę, chociaż nie, jeszcze złote jabłuszko bym sobie zabrał jedno albo dwa. Albo jedenaście też może być. <laughs> Ej, w ogóle nie mam pojęcia, co się stało z moją farmą trzciny. Tutaj była normalnie farma trzciny cała i wydaje mi się, że przez te pory roku, które były, ta trzcina jakby przestała rosnąć, bo, bo chyba zima, nie wiem, za, zamroziła to jeziorko i no jakby, nie wiem, strasznie dziwna sprawa. Tutaj wszędzie była trzcina rozłożona. Bierzemy wodę i możemy, moi drodzy, lecieć. Jak coś, lecimy dzisiaj na, że tak to powiem, zachód. I tu widzę zeberkę z dzikiem w ogóle, insane. Balloon! Czy ja byłem tutaj? To jest dobre pytanie. W ogóle w tych balonach kiedyś nie lubiłem ich lutować, ale od kiedy mamy litry, to dowiedziałem się, że w tych balonach zawsze jest ta książka i tutaj jest zawsze dużo papieru i musiałem tu być sadgę. No nic, to lećmy dalej w takim razie. I dzisiaj, moi drodzy, generalnie zależy mi na tym, żeby znaleźć pustynię. To jest cel numer jeden, ponieważ pustyni jeszcze nie mieliśmy okazji zerknąć w tej grze. Plus mamy zadanie, żeby zabić Desert Rhino. Ja nie wiem, czy, też, czy to nie jest przypadkiem jakiś boss, plus Przy okazji szukania pustyni być może uda nam się znaleźć jeden dungeon, którego jeszcze nie udało mi się odkryć i którym będzie ten kwiatkowy boss, co nie? Ponieważ on też jest kurde do pokonania i ja nie mam pojęcia, jak go strakować, bo tego, wiecie, tego licza i tak dalej, no to nam po prostu Soulstar prowadził nas, co nie? Który wylatował z zombiaków. No w tym przypadku niestety czegoś takiego nie ma. Ty, a co to jest? Bo nie rozumiem. <laughs> Halo, nie kumam, naprawdę nie kumam tego, ale Minecrafta nie trzeba kumać, widzę, żeby się w nim dobrze bawić, tak? Dlatego lecimy dalej przed siebie w biom dżunglowy. Już czuję to na swoich F P S-ach, że troszeczkę laguje, ale bez znaczenia, moi drodzy, serio. Cel na dzisiaj znaleźć pustynię albo jakiś domek. Wow! Co możemy zauważyć? Dużo stringów w tym domku, dużo jedzenia w tym domku. Ty no patrzcie, ile pszenicy. Dobra, czekajcie, zrobię sobie motykę, nawet nie wiem, kamienną czy coś. I patrzcie, jak to piętnaście razy szybciej chodzi w tym momencie. No, także w tym momencie mamy jedzenie na jakiś czas, dlatego możemy sobie pójść dalej na górę i tutaj jest jeszcze więcej rzeczy. Żarcie się zawsze przyda, tak? Dobra, wszystkie snopy siana zebrane, ponad takich mamy, dodatkowo jeszcze dwanaście diaksów, dwadzieścia cztery złota, ty no ja totalnie nie narzekam. Możemy się wbić jeszcze niżej. I co, tutaj dalej to samo? Nie rozumiem, ty. Panie Smith, ten majster. Ja pana tylko okres przyszedłem, tylko że motykę zostawiłem gdzieś tu. Czajcie bazę, goście normalnie tak o, zbierają zapasy na zimę, przychodzi jakiś frajer na ich oczach, im zabiera żarcie normalnie. No co mogę ci powiedzieć? Przepraszam, drodzy villagerowie. Ja też muszę coś jeść, wiesz co chodzi. Sharing is caring. O, a zobaczcie, a tego to z pajęczyn wyplączę, same plusy. W ogóle nie wiem, czy to słychać, widzowie, ale mój głos dzisiaj to totalna tragedia. W sensie ja muszę, muszę jakoś tak mówić to troszeczkę inny sposób niż zazwyczaj, żeby mi głosu nie krakowało, bo jak mówię normalnym głosem, to nie mogę <laughs> mówić. Więc no, więc jeżeli dzisiaj troszeczkę inny głos jest, no to sorki. No i co, moi drodzy, co tutaj kolejne złote jabłko? No fajny, fajny domek, no nie będę narzekał. Masz coś jeszcze niżej może? No proszę bardzo, enchanting tutaj, jakieś skrzyneczki dalsze, ile music disków, kurde. Koneserzy dobrej muzyki, papier oczywiście bierzemy. Tego mi nie potrzeba, no to w sumie mogę wziąć, bo to się pewnie przyda. Ponad dwa staki tych stopów siana znaleźliśmy tutaj, więc jest naprawdę, naprawdę dobrze, moi drodzy. Jeszcze tutaj jest jakieś zejście i mamy tutaj, co mamy tutaj? Tu będzie mapa, bo zlagowało mi już w tym momencie Minecrafta. Ciekawostka, jeżeli jest taki lag na singlu i dalej się to nie pojawia, to znaczy, że mapa musi być bardzo daleko od miejsca, w którym aktualnie jesteśmy i musi być na terenie, który jest niewygenerowany. Ja pierdzielę, zobaczcie, mówiłem, że będzie mapa. Także co, lecimy dalej. Ej, co jest? Różowe liście, ale fajne. To jakiś stateczek mały, ale to mi średnio interesuje. Dawaj pustynię. Chcę te drzewa, w sensie zetnę sobie ich kilka, żeby dostać sadzonki z nich, żeby sobie gdzieś po obok chaty to rozsadzić. Panie Creeperze, proszę zostawić w pokoju mój dobytek cały, będę wdzięczny, dzięki, ty tak samo. No a, ten to romnął. Dobra, mamy dziewięć pink, pięć white, tyle styknie, żeby sobie rozprzestrzenić to wszystko. No i co, lećmy dalej. Tak jak mówię, dzisiaj będę zbierał rzeczy, które będą mi potrzebne do dekorowania generalnie miejsca obok chaty. Mamy sawannę, to nie? To jest sawanna. Obok sawanny gdzieś tu pustynia powinna być. O, chyba mam pustynię tutaj gdzieś, więc spoko. Chyba, że to jest śnieg, oby nie. Nie, to jest śnieg, moi drodzy. Chyba zima się jeszcze po prostu nie skończyła generować w tym miejscu, czy coś takiego, nie wiem, to jest moja teoria. A co mamy tutaj? Czy to, to jest to miejsce chyba, gdzie ja już byłem, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, jeżeli chodzi o ten dungeon, to w poprzednim odcinku Znaczy dwa odcinki temu, chodzi mi, że wiecie, odcinek, który był nagrywany jako odcinek, a nie jako, wiecie, stream. Pada deszcz, więc oni się nawet nie podpalą. Myślę, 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 jak te skrzyneczki by jakoś tak po prostu wziąć i odlecieć. Eee, Dobra. No leć, leć, leć! Dobrze, udało się. Jeszcze creeper tam wybuchł zdelayowany. Dobra, co ukradłem? Bo, że tak to powiem, nie zwracałem uwagi, po prostu szybko poleciałem. Ej, no strasznie mi się podoba ten plecak. Co prawda już nie mam z nim slotu, ale spokojnie, zaraz poczyścimy. Jak przeczyścimy, będzie lepiej. Dobra, moi drodzy, no to co? Jedna ukradziona. Mamy jeszcze tutaj drugą skrzynkę, po którą też w tym momencie trzeba polecieć. Dobra, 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 na luzie, na luzie. Ile diaksów? Złote jabłko jeszcze było. Koks. Koks jabłko, koks jabłko, dobra, dobra, dobra. No i było fantastycznie, ja sobie w tym momencie stack fajerwerek mogę wziąć, te dwie tutaj jeszcze zużyć, no i możemy lecieć, moi drodzy. I wrócimy tam kiedy indziej, co nie? Ale że koks jabłko tako ukradzione w sekundę. Siedem diamentów, koks jabłuszko, jakiś mending tu może być. Jeżeli miałbym coś usunąć z tego miejsca, no to nie wiem po co mi tory, nie wiem po co mi grzyby. Tych seedów też powinienem mieć sporo. No i tak to wygląda, moi drodzy. Ja jestem bardziej ciekawy, co tu się do cholery jasnej dzieje z tym generowaniem tego. Ale fajnie, że udaje się nawet dungeony znajdować. W sensie nie ukrywam, że bardzo się cieszę z tego powodu, bo chciałbym każdy dungeon w tej grze przemycić, przelutować i tak dalej. No aktualnie dalej wydaje mi się, że nie odkryłem ponad połowy jeszcze. Przynajmniej tak mi ktoś pisał w ostatnim odcinku, więc, więc ufam, że tak to powiem widzowi. Przecież widz nie może kłamać. <laughs> I ten śnieg, zobaczcie, on się topi jakby w tym momencie. No niesamowite to jest. Ulala, co moje oczy widzą, moi drodzy. Co to jest? W sensie tak, dokładnie o to mi chodzi. W dupie z tą piramidą. Co to jest? Czy to jest jakiś myszojeleń? Kiwi. Czym jest kiwi? Co to jest? Ale to jest słodkie! Możesz... No ty nie jesteś jak coś, mordo. Ty nie jesteś, więc weź się uspokój. Ty, no normalnie kiwi zostało znalezione. To wygląda jak taki szczurek słodki. Ej, fajne. A dajesz coś? Piórko dajesz. Dobra, to nie, nie, nie ruszam więcej. Czajcie to? Ponad dwudziesty odcinek, a mnie jeszcze nowe moby zaskakują. Niesamowita sprawa. Dobra, co mamy tutaj? Spawner pająków tu mamy, ale dobra, ja wiem, co to za piramida, ja już nie byłem kiedyś. Dobra, no to w skrócie. Ty nikogo nie interesujesz. Tu jakaś pułapka pewnie będzie, a właśnie, pamiętam to. Ja to wszystko pamiętam, widzowie. Chodzisz tu, tu masz kolejny spawner. Idziesz tu i tutaj ci lawa na łeb zaraz wyskoczy. No właśnie. I tu chyba będą skrzynki, tak? A jednak nie. Skrzynki są tutaj. A w skrzynkach mamy co? Enchanted Golden Mosque. Co to jest? Golden Moss Clump. Yy, nic mi to nie mówi, ale wygląda to na bardzo fajny item. Dużo bomb, diamenty jakieś. No wiadomo, że Rotten Flesh zbierać nie będę. Dobra, warto było tu wejść chyba. Naprawdę nie będę ukrywał, warto było, nie żałuję, że tu wszedłem. Ale możemy też stąd wychodzić, bo totalnie nie chcę mi się tego lutować. Jeżeli jakąś skrzynkę ominąłem, pewnie ominąłem. Whatever. Co to jest? Enchanted Golden Moss Clump. Nie można tego zrobić w żaden sposób. Hmm. Ciekawe. Heart of the Sea, jakieś emeraldy, bomby możemy wrzucić, T N T tak samo, torcze sobie zostawię. Dobra, możemy lecieć dalej. Na tyle świata wygenerowanego nie ma żadnej pustyni. No nie wiem, czy można być aż tak unlucky, naprawdę. A cóż to moje oczy widzą? Czy to będzie grzybowa wioska z tymi ziutkami, co się na spawnerach robią? Chyba tak. Tak, widzowie, to jest na sto procent to i powiem, mówiąc szczerze, tutaj nie ma nic raczej ciekawego, no jakieś diaksy pewnie ominąłem, ale, ale sobie to zostawimy, tak jak mówię, no ja chcę znaleźć pustynię, a aktualnie, kurde, dupa tu jedna wielka jest. Moi drodzy, światełko w tunelu. Widzę słonie. Ty, to są jakieś sępy? Ty, co to jest? Ale fajny ptak. A to co to jest? Ty, ile jeszcze rzeczy w tej, w tej paczce samochodów nie odkryłem? Co to jest, jakaś gruszka? Bo, baobab, fruit block. Poka baobaba. I to normalnie co można baobaba zjeść? O, normalnie baobaba jest. Ej, ale fajne. Tu jeszcze jakiś mościk, dużo trzciny, to ja bym ukradł. Oj, zobaczcie, moi drodzy, co się na mapie tworzy. Nie dość, że wioseczka, to jeszcze tutaj mamy kolejny latający dungeon, już chyba trzeci. Tutaj coś jeszcze jest. A tu nie wiem, co jest, więc tu bym chciał polecieć w tempie natychmiastowym. A, naprawdę? Wiatrak na dungeonie. Aha! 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 Siema! Co tam u was słychać? <laughs> Ile struktur w jednym miejscu, co jest? Ty no patrzcie, jak to jest blisko siebie wszystko. Nie wiem, nie wiem, no dla mnie to jest absurdalne, nie? Jak to wygląda w ogóle? Najlepsze obrazki w dwudziestu F P S-ach, let's go. O, i prawie zginąłem. <laughs> Dobra, świecie, generuj się. Uuuu, Uuu, lu, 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 lu. Widzowie! Tego nie widziałem, tego nie widziałem nigdy jeszcze. I to wygląda jak giga, giga ogromne coś. To wygląda jak boss. Ty, ale wy to czaicie? Tu? To? Wiatrak? I coś takiego jeszcze obok. Co? Nie rozumiem. Kolebka ludzkości, widzowie. Jesteśmy w stolicy chyba. Tu jeszcze wioska, tam też coś. No co tu chodzi? Ty, dobra, widzę tam jakieś zombiaki na razie, póki co, tylko tak sobie wstępnie przeleciałem. I tam też coś takiego nienaturalnego jest jeszcze. Ja nie mogę, ty, ile struktur nagle. I cyk na miniaturkę. Ty, no, patrzcie to. Tu jest jeszcze jedna piramida, jeszcze jakiś grzyb inny. Dobra, czekajcie. Zmieniam sobie czanki na normalne. I dostałem w tym momencie mining fatigue na trzydzieści sekund, cokolwiek to jest. Więc chyba ta piramida będzie jakaś straszna, ale to mnie bardziej ciekawi. Co to jest? Tam jeszcze coś jest. Ty, ja nie rozumiem, ja nie rozumiem tego miejsca. O co tu chodzi? Okej. Mamy jakieś... Co to jest? Co to jest? Co to jest? Czym ja dostałem? Czym ty mnie walisz, ty? Slajmowy jakiś ten. Mordo, weź się nie strasz. Ja tu po przyjacielsku przyszedłem. W tym domku już kiedyś byłem. Czy nie, że w tym konkretnie, ale znam ten domek. W początku serii, jakby ktoś się zastanawiał. Polecam w ogóle obejrzeć sobie w ogóle, widzowie, jak nie oglądaliście wszystkich, no to nie wiem, co wy tu w ogóle robicie w tym momencie. Obejrzcie sobie resztę, bo naprawdę dużo was ominęło. No i moi drodzy, no ale coś takiego jeszcze nie było. Zobaczmy, co nas tu może czekać. Czy ja mam ten deep slate jeszcze? Dobra, jest. Mamy skrzyneczkę numer jeden, w której mamy co? Tory, jakieś żelazo. Unbreaking trzy buty, mogę sobie wziąć, why not? Jakiś szkielet mnie wali, ale czy to ma jakieś znaczenie? Raczej nie. Ty, no i dobra, mówiąc szczerze, no tutaj nic więcej nie widzę. Pewnie coś jest jakoś ukryte czy coś, nie? Ty, no dosłownie, widzowie, kolebka ludzkości, nie? Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, chodźmy do tej piramidy. Jestem ciekawy, co w niej może mnie czekać poza mining fatigue'iem, bo to wygląda jak coś strasznego, nie? Ja tu wlatuję i co? I dostaję instant bad omen. A czy mining fatigue, że nie mogę nic kopać? Czyli strzelam, że jeżeli chodzi o wejście, to musimy wejść tędy, nie?
No i właśnie sobie nie wyko... I czy ja w tym momencie już nie wejdę? Ty, ja w tym momencie chyba nie wejdę przez ten mining fatigue, co jest? No bo nie widać tam nic strasznego. Jakieś zombiaki, szkielety, pająki, no to whatever, tak szczerze. No dawaj, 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 mining fatigue, super. Stawmy to tu, no i co? Wchodźmy ze sobą w takim razie. No nie możemy tutaj budować nic, ani niszczyć, więc to nie będzie takie łatwe. Co my tu mamy? Na pierwszy rzut oka kompletnie nic ciekawego, biega jakiś pająk zatruty i szkielet, no ale to dalej serio nie jest nic, co by mnie kolwiek, czego bym się bał, czy coś. No co to jest? Halo? Ty no, czuję się zawiedziony, nie będę kłamał na aktualny moment. Mamy pierwszą skrzynkę i mnóstwo trapdorów. To jest trapowana skrzynka? Chyba nie. Łuki strzały? Nie rozumiem. Oho! To jest jakieś wyzwanie! Dobra, dwie się palą i teraz trzecia, jak trzecia? Ogarnijmy ten mechanizm, bo on na pewno jest do zrobienia jakoś. Dlatego też ten mining fatigue, co nie? Ale ja chyba sobie zepsułem to. A jakbym, wiecie, tak na szybko, jak się mining fatigue skończy, spamował przycisk rozwalenia tego bloku, może się zniszczy, uwaga. Czy instant nakłada? Nie, jest instant nakładany na nowo. Okej, czy tu jest jakiś mechanizm, który nas gdzieś zaprowadzi? Ale to muszę poczekać, aż się strzały zdespawnują, ewentualnie wyjść z serwera. Tu pewnie jakiś spawner będzie, nie? Możemy pójść wyżej, zobaczymy, co wyżej nas czeka. A wyżej czeka nas jeden zombiak, okej. Spawner, którego nijak mogę, mogę zgasić, ale mam pochodnie, więc postawić mogę. O właśnie, no mówiłem, że spawnery są. No spokojnie, to mnie jakoś nie martwi. Ty no, widzowie, no i bez kitu. Ty, dobra, mam! Mam! Uwaga. I co teraz? I co teraz? Tu nic. Ty no, coś się stało, nie? Na pewno coś się stało, tylko co? Średnio rozumiem. To jeszcze raz, na chillu. Ty no i gdzie to? Tu? Przejście nie. Ty. No to jest jakiś mechanizm, ale za cholerę nie wiem jaki. jeden, trzy, jeden, cztery, dwa, trzy, dwa, cztery. Ty, nie rozumiem! Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę! Ty, to jest jakaś piramida na I Q! Cześć, pajączku, co tam u ciebie słychać? Mam nadzieję, że nie będziesz się już respił, no ale niezła sprawa, chciałem powiedzieć. Hmm, ty, a może w tym elektronie coś będzie do przeczytania? Jakieś kurde kwadraty i kółka. Co jest? Ej, nie rozumiem tego, kompletnie tego nie rozumiem. Ty no, gra mi dała dungeon na I Q. No to już wiem, że go nie przejdę. <laughs> Ty, no nie wiem. O, zaczyna działać.
No tu nic nie ma, ja nie wiem. Gdzie to się otwiera? Nie tu? Czekajcie, sprawdźmy jeszcze raz. I dobra, i teraz pytanie dnia. Co się otwiera? Ten żółty? Nie, nie ten żółty. No to kompletnie nie rozumiem. Jest coś odpalone, ale nie wiem co. Widzę, że tutaj są trzy skrzynki pode mną gdzieś. Jakby T N T mieć po prostu i wysadzić? Nie byłoby prościej? I bez kitu widzę, sprawdźmy to. Na mózg, wiecie o co chodzi, na mózg. No i witam. W tej oto pięknej, mechanizmowej tej. I co my tu mamy? No sam mechanizm tylko. Ty, no dosłownie sam mechanizm tu jest tylko. Co jest? A może nade mną są skrzynki? Kurczę, nie wiem. Czekajcie, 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 znajdziemy zaraz. Coś się zaraz znajdzie. Ty, dobra widzowie, szczerze nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Ale wiem, że mam pojęcie, że mogę chcieć yy, te wszystkie komparatory i tak dalej, bo one się zawsze przydadzą. A ich tu jest dużo. A, tego nie zniszczę. Dobra, no ale jakieś komparatory mogę poniszczyć, nie? Tak, takie rzeczy schodzące na hita możemy ukraść. Ty, a jak się stąd teraz wydostać? That's a good question. Ty, a jak ja mam stąd wyjść? Ja stąd nie wyjdę teraz. Ty, mam perłę, perłę, daj perłę, daj perłę, daj perłę, bo ja stąd nie wyjdę. Mordo. Ty, stąd też nie wyjdę. Ty, gdzie jestem? Jak stąd wyjść? O tu. Dobra, jestem. Dobra, widzowie, wiecie co? Ja mam plan na ten dungeon, ale to będzie bardzo smart plan. Część planu numer jeden, udać się tutaj, sto metrów, sorry, że dwa czanki. Trzeba przelutować kowala. Nic nie ma. Ukraść najlepszy item na świecie, czyli Waystone, dokładnie. Stawiam tu Waystone, nazywam go Piramida. Piramida. I teraz patrzcie to. Szybki check do domu. Musimy znaleźć coś e, takiego, co się nazywa, moi drodzy, T N T. Naprawdę mam tylko dwa? Niestety mam tylko dwa T N T, bo zapomniałem, że wysadzałem sobie tą górę T N T, bo miałem nadwyżkę. No i nie sądziłem, że mi się tak szczerze kiedyś przyda. No a tutaj proszę, zostałem, że tak to powiem, zaskoczony. Niemiło. No ale nic. Dwa T N T powinny chyba styknąć przynajmniej, żebym ja się dowiedział dwóch rzeczy. Rzeczy numer jeden. Co jest tu? Bo mnie to ciekawi. Zaraz się dowiemy. O! Tu chyba było więcej T N T! Chyba tak. Chyba było więcej, widzowie, tak strzelam. Co to jest? Jest jakiś blok. Co mamy tutaj? Nic ciekawego. Ty, dosłownie nic ciekawego. Jestem totalnie zawiedziony. Ale średnio rozumiem jakby cel tej piramidy. Gdzie są skarby? No i kurde się nie dowiem finalnie. I się finalnie nie dowiem. No nie mam pojęcia. No dosłownie nie mam pojęcia. Tu jest koniec tej piramidy, to bez sensu wysadzać. No co za useless badziewie, ty. Ej, no biegam tu jak debil i nic nie mogę wykombinować. No dosłownie. Nie mam żadnego punktu zaczepienia. Skrzynek żadnych nie widzę na mapie. Tu jakąś widzę. Znaczy ja tu w ogóle wyjdę? Albo wejdę? No no tak, to jest moje wejście. Ty, a da się tam jeszcze niżej jakoś wejść? Tu są liany, co prawda, co nie? Tutaj zobaczcie, też jakieś są dziwne bloki.
O, tu się na przykład da jeszcze pójść, ale... Gdzie dotrę w takim razie? Okej. Okay. O! Czyli jednak coś tu jest! No dziękuję! Co prawda... Same kości, zmarzlina, jakiś koper. I co, to wszystkie nasze skarby tu? Nie no, nie gadaj. Czy naprawdę kminię to przez pół godziny? Neurotoxins? O kurde, to biorę. Bo to jakieś nowe. No i co? Trochę syf. No, także widzowie, cały nasz dzisiejszy wypad można podsumować. Czekajcie, bo jeszcze w sumie wysadzę tu. Pozwolę sobie wysadzić to miejsce tutaj. Cyk, zobaczymy, czy coś tam będzie, czy nie. Jak nie będzie, to trudno. O! Chyba jednak jest! Chyba coś jest! Ty, chyba coś jest! Jeszcze mnie ten zombiak leje, ty. Gdzie ten zombiak? Jak wyszedł w ogóle, ty widziałeś to? Ile emeraldów? Okej, no czyli są tu jeszcze jakieś ciekawe rzeczy do tego. Ten zombiak zginął, chyba tak. Dużo papieru biorę, książki tak samo. Scaffoldingi. Okej, więcej skrzyneczek. Oho, tu jest chyba ten tron cały. Chyba dotarłem, widzowie, tu gdzie miałem dotrzeć. Czyli chyba dobrze to wysadziłem. piętnaście tysięcy spawnerów, no ale w końcu jakieś diamenty. Jakiś miecz jeszcze tu był, mam nadzieję, że jakiś fajny. No niestety niezbyt. No i tu jest jakby ten tron, nie? Pająkowy, no dobra, to rozumiem. Golden jabłko, kolejne, Comp Cutter. Tu nic ciekawego, Lure dwa nic też ciekawego. Weź, odejdź. Jezu, będą się respić teraz, ja nie wiem, czy mam pochodnie. Nie mam pochodni, so bad. Dobra, czyli to jest niepotrzebne. Tu mamy kompas. Tutaj też, tu też. No widzowie, chyba tyle. Chyba tyle na aktualny moment. Myślę, żebym tu wrócił, ale jak miał więcej T N T, bo myślę, że jeszcze gdzieś po tej stronie coś tutaj powinno być, co nie? Ale naprawdę chyba jeden z fajniejszych dungeonów, jak mam być szczery. W sensie, który aktualnie znalazłem. Nie dość, że wyglądowo, to jeszcze wiecie, na mózg, a że ja go nie mam, to wiecie, było to dla mnie wyzwanie i w ogóle. Dobra, moi drodzy, no nic. Kurczę, miałem dzisiaj znaleźć pustynię i totalnie robić co innego, no ale niestety tak to czasami jest w Minecrafcie, że znajdujesz coś ciekawszego i wolisz robić to. Także, moi drodzy, ja wam pięknie dziękuję za oglądanie, życzę wam wszystkim miłego dnia, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i co, widzimy się w następnym odcinku już jutro. Nara!